Dzień dobry. Chcielibyśmy Państwu pokazać nasz gabinet. Wchodzicie Państwo do recepcji. Tutaj przechodzicie wstępne sito, podajecie informacje. I następnie udajemy się do gabinetu, gdzie będzie przeprowadzany wywiad. I tutaj robimy wywiad, robimy fotografię na tle tej siatki. I w zależności od tego, co mamy do zrobienia, odsyłamy pacjenta albo na dużą salę, gdzie mamy do dyspozycji, gdzie mamy do dyspozycji, już pokażę, i metodę F E T dla skolioz, i wertetraki dla odcinka lędźwiowego i skolioz, i stoły trakcyjne z Mini Magnolii, i wyciągi, i, i pętle Glisona, i wyciąg Perszla, i stymulację. No i oczywiście tu jest też dwóch terapeutów, gdzie stosowane są metody fizjoterapeutyczne typu e, poszukiwanie punktów spustowych, czyli czegoś, czego pacjent nie miał pojęcia, że w ogóle posiada. Idziemy dalej i na dole już jest ostatni gabinet. Tutaj mamy stół doktora Coxa, czyli najdelikatniejszą chiropraktykę, jeszcze jeden stół trakcyjny i terapeuta manualny dokonuje korekty pacjenta. Kończy się zabieg zazwyczaj jakimś kinezjotapingiem, a co dalej będzie w następnym filmiku.